Witam, jeśli jesteś sportowcem albo hobbystą sportu, albo generalnie zależy Ci na poprawie mobilności swojego ciała, to w tym filmie pokażę Ci test Patricka, w którym to sprawdzimy mobilność Twoich bioder. Oczywiście ten test jest tylko wstępną częścią całego ustalania Twojego problemu, aczkolwiek da Ci nieco do myślenia. Aby wykonać test, połóż się na płasko na podłodze, a następnie umieść stopę delikatnie powyżej swojego kolana. Następnie pozwól swojemu kolanu swobodnie opaść. Nie naciskaj kolana ręką i utrzymuj miednicę i tułów nieruchomo. Obserwuj, jak nisko opada kolano i czy pojawia się ból lub napięcie. Zmień nogę i sprawdź, czy opada ona symetrycznie do drugiej nogi, ponownie sprawdzając, czy pojawia się ból lub napięcie. Gdy test został w pełni zaliczony, Twoje kolano powinno znajdować się w pozycji równoległej do podłoża. Następnie to ćwiczenie możesz wykonać w pozycji siedzącej, sprawdzając, czy masz ściągnięte łopatki i wyprostowany tułów. Jeśli tak, ponownie nałóż nogę na wysokość swojego kolana i sprawdź, jak wygląda jego zakres. Jesteś mężczyzną, to spokojnie, nie obawiaj się, Twój zakres rzadko kiedy będzie tutaj pełny. W przypadku kobiet to ćwiczenie może wypaść znacznie lepiej ze względu na ich predyspozycję. Jeśli Twoje kolano nie jest w stanie znaleźć się w pozycji równoległej do podłoża, to może oznaczać to ograniczoną rotację zewnętrzną lub napięcie mięśniowe, szczególnie przywodzicieli i rotatorów. A jeśli interesuje Cię taka tematyka, to zapraszam Cię do subskrypcji tego kanału, a także do odwiedzenia mojego profilu.